Cześć, witajcie w kolejnym filmie. A dzisiaj będziemy kończyć projekt, który zaczęliśmy w zeszłym tygodniu. Będziemy kontynuować ogarnianie naszego pancerza, chociaż tym razem będzie mniej pokazywania tego, co ja robię i mniej ogólnie <laughs> rysunków w tle moich, bo po pierwsze tego materiału nie jest na tyle, żebyśmy mogli jakoś super o tym gadać, bo to jest głównie robota już około konceptowa jakby tej prezentacji całego konceptu, żeby to ładnie wyglądało w portfolio i robienie full body, jak się okazało, gdzie myślałem, że raczej będę je robił od początku do końca od zera, no to okazało się, że przecież mogę wykorzystać to, co już zrobiłem, żeby to przerobić na, na tą promkę, więc no po prostu nie jest to aż tak ciekawe, jakbym chciał dla was do oglądania, więc będziemy dzisiaj gadać troszeczkę o czymś innym jednocześnie. Może nie do końca nawet innym, bo jest to powiązane, po prostu nie będziemy gadać stricte o tym. Dzisiaj w ramach takiego bardziej pogadankowego filmu chciałem wam opowiedzieć o concept arcie, ponieważ robimy concept art, concept art jest nam wszystkim potrzebny, bo <laughs> bez concept artu ciężko jest faktycznie zrobić jakiś większy projekt jak grę czy film. I zaczniemy od tego, czym w ogóle jest concept art. Concept art jest specyficzną dziedziną sztuki, gdzie polega na tym, że musimy coś zaprojektować, musimy coś wykonceptować, musimy zrobić coś tak naprawdę z niczego lub z jakichś informacji, które mamy wcześniej. Ludzie często mylą concept art z ilustracją i są to dwie różne rzeczy, które są mimo wszystko bardzo ze sobą związane i później wyjaśnimy dlaczego. Idea concept artu jest taka, że ma się rozwiązać jakiś problem, właśnie koncepcyjny, jakąś ideę, zrobić design związany z tym problemem i przekazać go dalej do dalszych jakby etapów produkcji, gdzie ilustracja z kolei jest jakby takim finalnym produktem, który ktoś ma obejrzeć i ilustracja ma albo opowiadać jakąś historię, albo dokładnie coś pokazywać. Więc kiedy widzimy po prostu obrazek jakiejś gotowej postaci, no to jest to najprawdopodobniej ilustracja, a nie concept art. Chociaż to ta granica w tym przypadku jest na tyle zatarta, że zależnie od tego, do czego to było, może być jednym albo drugim. I tak jak w tym momencie w tle widzicie, jak ja sobie dzielę naszą postać, nasz pancerz na różne elementy, tutaj robimy robotę czysto koncepcyjną, bo to jest ewidentnie coś, co musi zostać przekazane dalej do osoby, która na przykład będzie robić model trzy D. I w ten sposób komunikujemy nasz pomysł, naszą ideę, to jak to ma wyglądać do kogoś, kto zajmuje się tym jeszcze dalej w dalszych etapach. I tu jest też ta kwestia, że ten koncept art, który ja tutaj zrobiłem, jest dość mocno wyrenderowany, przez to, że ja chciałem, żeby po prostu robił troszeczkę taki wow factor i no i po prostu, żeby tak poka- pokazywał jednocześnie jakiś mój skill, nie tylko projektowy, ale też samego warsztatu, jak chodzi o wykonanie. Ale czy zawsze musi tak być? I to jest pierwsza rzecz, którą będę chciał poruszyć. Teraz będziemy robić coś innego niż zazwyczaj tutaj w moich filmach, bo zazwyczaj w moich filmach pokazuję wam tylko swoje rzeczy. Dzisiaj omówimy sobie pracę artystów od nas z kraju, z Polski, których ja bardzo osobiście lubię, którzy są znani na całym świecie w swoich dziedzinach. Pierwszym dobrym przykładem będzie Darek Zabrocki. Darek jest takim polskim tytanem branży troszeczkę, ponieważ lista firm, dla których on pracował, jest prawdopodobnie tak długa jak paragony z Biedronki. I jego pracą, którą większość z was może kojarzyć, jest okładka do dodatku do Wiedźmina trzy do Krwi i Wina. Darek zajmuje się głównie koncept artem, czasami też ilustracją i jego prace doskonale pokazują to, czym koncept art też jest, ponieważ to są prace, które właśnie mogłyby być najprościej pomylone z ilustracjami, głównie przez fakt, że, że one nie są tak czysto projektowe, tak jakby się wyobrażało, jak to, co widzicie na ekranie, jak ja robię, że macie tą rozpiskę na wszystkie elementy, co jest gdzie, co jest jakiej wielkości, bla, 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 bla. Nie, jakby jego koncept arty w dużej mierze to są koncept arty z tych najwcześniejszych, naj, naj, najwcześniejszych faz produkcji, gdzie najważniejszy jest ogólny klimat i jak najbardziej ogólny zarys całości, żeby już móc w dalszych etapach myśleć i projektować poszczególne elementy, żeby one działały razem. I prace Darka są bardzo klimatyczne i na tym się głównie skupia, żeby pokazać ogólny klimat danego miejsca, danej lokacji lub danej sceny, która akurat się dzieje, ponieważ to też jest koncept art, gdzie przekazujemy po prostu ogólny klimat czegoś, co ma się dziać i to jest część jakiejś większej całości, na której mają oprzeć się inne osoby pracujące przy danym fragmencie, na przykład gry, czy cutscenki, czy czegoś w tym stylu. Po pracach Darka też najbardziej widać to, o czym mówiłem wcześniej, czyli że koncept art tak po prawdzie nie musi być nie wiadomo jak wyrenderowany, nie wiadomo jak szczegółowy, ponieważ istotne jest to, jaki jest jego cel w danej chwili i na przykład właśnie te prace, które po- mają pokazać tylko klimat, mają pokazać jakiś na- nastrój danej sceny, danej lokacji, one nie potrzebują po prostu tych detali. I teraz jak przyjrzycie się pracy, która jest w tym momencie na ekranie, to zobaczycie, że to są głównie duże pociągnięcia pędzla, duże elementy, a ci ludzie to też są praktycznie plamy koloru i to w zupełności wystarcza, żeby ten obrazek spełnił swoją rolę bycia koncept artem. To właśnie bardzo dobrze widać w jego pracach, gdzie bardzo duże pociągnięcia pędzlem, duże elementy. Właśnie w ilustracji na przykład one mi się bardziej rzucały w oczy, ale dopóki człowiek się nie przyjrzy jakoś nie wiadomo jak, to tego nie widać i można się skupić na tym jako na całości dzięki temu. Bez potrzeby zagłębiania się w niepotrzebne szczegóły na danym etapie. Naszym następnym przykładem będzie Michał Kuś, który tworzy głównie designy rzeczy bardziej mechanicznych i jakieś pojazdy, jakieś mechy, tego typu rzeczy. I tutaj właśnie możemy zobaczyć, że w tym koncepcie, który przygotował do Sonika dwa, tego mecha doktora Robotnika, że ten koncept jakby on właśnie się składa z wielu różnych szkiców, z wielu mniej lub bardziej wyrenderowanych fragmentów, gdzie na przykład mamy różne rozryski samego tego mecha, na przykład mamy to, że w pewnym momencie używa jakiegoś takiego jetpacka, mamy zbliżenia na ręce, ale jak widzicie, to są właśnie takie szkice, szkice faktycznie i jedyną Taką w pełni wyrenderowaną rzeczą jest finalny koncept, który jakby nie funkcjonuje sam w tym momencie, jakby on i te wszystkie szkice, które były, które widzieliście wcześniej, idą dalej i dzięki temu ten artysta, który już robił faktyczne efekty do filmu, mógł na spokojnie sobie wszystkie informacje, których potrzebował, wyjąć z tego konceptu, mógł wyjąć sobie to, jak zbudowane są ręce, jak zbudowany jest ten jetpack, jak powinno wyglądać to, kiedy ten jetpack jest odpalony, ale także na przykład takie rzeczy jak kolor tego pancerza, jaki mniej więcej materiał ma ten pancerz i wiele różnych takich elementów, gdzie to są fragmenty i właśnie na przykład po co miałby renderować wszystkie te fragmenty, jak tą pięść z każdej strony, czy, czy ten jetpack, bo po prostu nie ma takiej potrzeby zwyczajnie, jakby ten następny artysta, który się tym zajmował, on jest w stanie na podstawie tej skończonej pracy i tych szkiców wywnioskować, jak to powinno wyglądać i dla niego to nie będzie problem. Więc ci dwaj panowie pokazują dokładnie to, że koncept art nie musi być nie wiadomo jak dokładny. On ma przekazywać informacje przede wszystkim do kolejnej osoby, która ma się tym zająć dalej, więc jeżeli ta osoba to rozumie, to w zupełności wystarcza. I wiadomo, różni są ludzie, niektórzy wolą, aby te koncepty były bardziej dopracowane, bardziej szczegółowe, żeby sami nie musieli rozkminiać rzeczy w trakcie, ale na przykład część osób woli mieć taką większą wolność artystyczną w tym wypadku, że po prostu są jakieś niedopowiedzenia i oni mogą sobie faktycznie zrobić to już po swojemu, a to jest tylko taka wskazówka bardziej niż instrukcja krok po kroku, jak coś wykonać. I jak widzicie, skończyliśmy naszą rozpiskę na materiały i możemy teraz przejść do naszego takiego, naszej takiej karty tytułowej całej, całego tego projektu, gdzie chcę po prostu mieć jakby taki ładny, otwierający obrazek cały ten projekt związany z konceptem. I tutaj właśnie troszeczkę się rozleniwiłem, ponieważ stwierdziłem, że mogę po prostu poprzeklejać, poprzekręcać i domalować parę fragmentów, żeby mieć tą kartę tytułową zrobioną szybko i wygodnie, bo po prostu mogę malować to od zera, czemu nie? <laughs> Nie byłoby to problemem w sumie. Ale stwierdziłem, że jeśli mogę zaoszczędzić trochę czasu i uzyskać bardzo podobny efekt, to dlaczego miałbym nie wziąć czegoś, co już wcześniej zrobiłem, przerobić to, podmalować i mieć skończony efekt. I w ten sposób przechodzimy też do <laughs> kolejnej naszej artystki, która najbardziej mi osobiście kojarzy się z takimi zagrywkami, ponieważ ona sama w wywiadzie mówiła, że jest leniwa i po prostu czasem się jej już nie chce, albo zwłaszcza jak ma na przykład jakieś bardzo krótkie deadline'y i musi się wyrobić, gdzie bierze po prostu fragmenty swoich starych prac i jakoś je umieszcza z powrotem w nowszych ilustracjach. I mówimy tutaj o Annie Podedwornej, która jest bardzo znaną ilustratorką, przede wszystkim ilustratorką. Jakby większość jej prac to są ilustracje, które możecie widzieć teraz tutaj na ekranie. Pewnie sporo z was może kojarzyć część kart do Gwinta, które ona właśnie wykonała, chociażby Driady i mojego ulubionego Jaskra. Oprócz tego Anna zajmowała się także konceptami do gry Evil West, gdzie warto też spojrzeć, że w tym momencie te prace, które wy widzicie na ekranie, że to są już jakby te pokazówki, że to są finalne koncepty i na pewno to nie jest wszystko, co było jakby częścią składową tego konceptu, bo nie ma tutaj tych wczesnych szkicy, nie ma tutaj jakichś właśnie rozrysek na strony, jest jakby tylko to takie główne przedstawienie, ale jestem na dziewięćdziesiąt procent przekonany, że tam było więcej, że tam były właśnie chociażby szkice z innych stron, jakieś informacje dodatkowe o tych potworkach i różne po prostu inne elementy, które potrzebne są komuś, kto z tym pracuje. I tutaj się pojawia właśnie to, że sporo koncept artystów robi także nie tylko koncept arty i zajmuje się też na przykład ilustracją, albo niektórzy ilustratorzy zajmują się również takim faktycznym koncept artem. I kwestia tego, kto zajmuje się czym, to jest praktycznie sto procent kwestia preferencji, co kto woli robić. Akurat czy woli projektować, czy woli robić skończone obrazy. I częściej mam wrażenie, że się zdarza, że koncept artyści też coś ilustrują, niż ilustratorzy, którzy zajmują się też koncept artem, gdzie koncept art jest czymś więcej niż zrobieniem tylko ładnego obrazu, ponieważ właśnie to jest ta kwestia, o której mówię, że dobry koncept art rozwiązuje jakiś problem, szuka jakichś rozwiązań i po prostu to wymaga więcej niż tylko tego jednego dobrego obrazka, gdzie dużo osób na przykład, które ja znam osobiście, innych artystów, które na przykład wolą robić tylko ilustracje, bo to ich bardziej jara niż rozkmina nad na przykład jakimś designem albo jakimś klimatem ogólnie i raczej robią same ilustracje. Ale z kolei znam właśnie osoby, które nie przepadają za robieniem samych skończonych obrazów, ale na przykład właśnie bardzo lubią rozkminiać i coś designować, więc to jest bardzo duża kwestia preferencji danej osoby i najczęściej po prostu te osoby wykonują przy jakiejś okazji też tą drugą rzecz, czyli koncept artysta wykonuje ilustrację, a ilustrator wykonuje czasem jakiś koncept art. W dużych firmach jest to bardziej zdecydowanie rozdzielone, gdzie jak jesteś koncept artystą, to jesteś stricte koncept artystą, jak jesteś ilustratorem, to jesteś stricte ilustratorem i bardzo rzadko się zdarza robić jakieś inne rzeczy, raczej to, że tak powiem, gościnnie lub przy okazji. A w małych firmach niestety artyści dwa D <laughs> mają troszeczkę przewalone, ponieważ jesteś takim trochę człowiekiem orkiestrą, który musi i zaprojektować, i zrobić ilustrację, i w ogóle najlepiej to jeszcze zrobić U I do tej gry, najlepiej zrobić animację i jeszcze milion innych rzeczy, albo gotowe asety, które już będą w grze. I to jest takie <laughs> ciekawe rozróżnienie, że wydawałoby się, że właśnie taka wszechstronność bardziej może by się przydała <laughs> na tych wyższych etapach, gdzie masz więcej rzeczy do roboty, więcej, większy rozmach jest tych projektów ogólnie, a właśnie najczęściej jest na odwrót, że w tych dużych firmach jak ktoś się zajmuje jedną rzeczą, to przez długi czas zajmuje się tą jedną rzeczą i jak, jeśli już zajmuje się czymś innym, no to najczęściej po prostu dany etap produkcji się skończył i wtedy trzeba coś z tym człowiekiem zrobić i dać mu jakiś inny zajęcie. Czemu nie? I teraz pytanie jest takie, czy jakaś praca może być i koncept artem, i ilustracją. I tutaj przyjdzie nam jako przykład Grzegorz Rutkowski, lub Greg Rutkowski, gdzie Grzegorz jest absolutnym mistrzem w ogóle imitacji tradycyjnego stylu malowania farbami z pomocą mediów cyfrowych i osobiście bardzo lubię jego pracę, właśnie przez ten tradycyjny vibe, który one dają. I tutaj jako przykłady dam jego pracę, które wykonał dla Ubisoftu do Anno tysiąc osiemset, gdzie te ilustracje, które tu widzicie, to są ilustracje faktycznie, ponieważ to są rzeczy, które pojawiają się podczas eventów w grze lub podczas ekranów ładowania. I co jest istotne, że taka, te prace, one nie tylko jakby ilustrują coś, opowiadają faktycznie historię, czy właśnie y, służą jak taka wizualizacja jakiegoś eventu, który się odbywa w grze, głównie z pomocą tekstu. To gdyby to był inny projekt, gdyby to nie było Anno stricte, tylko na przykład powiedzmy byłby to, jak w przypadku Darka był Assassin Syndicate, to że to byłby Assassin w tysiąc osiemsetnym roku gdzieś w Europie. To wtedy te ilustracje, one zdecydowanie mogłyby służyć jako te koncept arty w tej najwcześniejszej fazie, które mają dać ogólny klimat całej, całego tego uniwersum, całego tego settingu, w którym dzieje się ta gra. Więc tak, jedna ilustracja może być koncept artem i koncept art może być ewentualnie ilustracją. I ta granica w przypadku takich rzeczy jest o tyle właśnie niewyraźna, rozmyta, że jeżeli osadzimy daną pracę w jednym kontekście, zmieni się to, czym ona jest, a jeśli damy ją do drugiego, to będzie to inne znaczenie. I dlatego główne rozróżnienie, czy coś jest koncept artem, czy ilustracją, zależy od kontekstu, w jakim się to znajduje i czemu to służyło w tym kontekście przede wszystkim. Także, także jak widzicie, wszystko jest takim troszeczkę to zależy, ale mam nadzieję, że ten filmik troszeczkę rozjaśnił te kwestie i może, że dowiedzieliście się czegoś nowego, jak wygląda różnica między takimi rzeczami, jak to rozróżniać i po prostu czemu to jest aż tak różnorodne, ponieważ no nie ma jakby jednego przepisu na to, jak koncept art i ilustracja mają wyglądać, prawda? Bo to jest wszystko bardzo subiektywne, wszystko jest bardzo płynne i nie ma takich wyraźnych granic i możemy tą klasyfikację rozwiązać tylko w ten sposób, porównując tylko, w jakim kontekście została jakaś rzecz użyta. I zbliżamy się już do końca. Mam nadzieję, że taki filmik, w którym mniej widać, co ja tam sobie rysuję w tle, a więcej gadam po prostu o rzeczach, które mnie interesują lub mówię jakieś ciekawostki z, z tego artystycznego świata. Dajcie mi znać, czy wam się podobało i dajcie mi znać, czy dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeśli tak, to bardzo się cieszę i mam nadzieję, że taki typ filmu was nie zanudził, że dobrze się słuchało. A poza tym w przyszłym tygodniu wracamy już do Heroesów, będziemy robić bazyliszka, filmik się już robi i mam nadzieję, że zobaczymy się wtedy. Także trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa.